Można było też tutaj sobie przygotować na następny statek. No, mamy <clears throat> deficyt kasy niestety. Muszę mieć 500. Tylko teraz pytanie, jak długo tutaj będziemy czekać <clears throat> na tą kasę. Dobra, abstrahujemy, zobaczymy. Poczekajcie, ja tu jedną rzecz muszę sobie pogarniać. Dobra, odblokowało się i tu powinniśmy za chwilę mieć kasę, żeby kupić ten statek. Dobra, kupujemy następny minerał. I teraz tak, dodamy sobie w taki to sposób, żeby to miało ręce i nogi. O kurde, 50 potrzebujemy, za mało kasy mamy. Chyba że komputer całkowicie im wywalimy. Ale to i tak jesteśmy na minusie. O nie, dobra. Udało się. Więc będziemy mieć już tak naprawdę 20 górników. To będzie już dobra taka pasywna, zarobienie pieniędzy takie pasywne. Teraz tak, gdzie ty tu skanujesz? Jesteś tutaj. Promise, dobra. Tutaj skanuję ze spokojem. Bardzo fajnie. I teraz tak, pójdziemy sobie w dwóch handlarzy, żeby wiecie, to miało ręce i nogi. Ten widzę, że nie handluje zbytnio. Handlarze się powinni jeszcze troszeczkę zupdate'ować. Tu nie mamy. Dobra, można posprzedawać dalej. Ci, dobra. Dobra, dobra opcja. Teraz tak.
Oj, oj, ktoś jest atakowany u nas. Kurier jeden. Dobra, ktoś chciał go zaatakować. Czyli prawdopodobnie pirat. Albo ktoś inny. Dobra. My sobie sprawdzamy, czy dokładnie to wszystko będzie działać. I teraz tak, mi się wydaje, że nie wiem, filmik powinien być cały dość długo, a zauważyłem, że moje filmiki zaczęły się samoistnie podzielać co 15 minut. Nie wiem dlaczego. Więc zrobimy to sobie tak, że ta część po prostu będzie podzielona na 3. Spróbuję inaczej to rozwiązać, żeby to miało ręce i nogi.
Amon. Cerbera Behemoth Vanguard.
Dobra, co my tutaj tak naprawdę teraz mamy? Kurier. Dobra, on już wraca. I dobra, jak teraz po prostu się lata? Normalnie się lata. Czyli muszę po prostu na M1 walczyć, bo normalnie szlag by mnie trafił, jakby miał latać inaczej. Dobra. My tu pitu pitu, a my byśmy mogli sobie po prostu jakieś misje w końcu normalne jakieś porobić. Dobra, to zrobimy to sobie tak, że spróbujemy znaleźć jakieś fajne miejsce na misję.
Highway.
Oczywiście, jak wiadomo, co jakiś czas spróbujemy kupić coś lepszego. Jakiś lepszy statek. I lepsze uzbrojenie zrobimy. Albo przejdziemy sobie już automatycznie na M2, nie na M2 tylko.
Entering system. Second contact.
Kurde, ten niszczyciel cały czas jesz? On ich porozwalał? O ja pierniczę. A, bo to jest następny. Dobra.
Entering system. True sight.
Usunięcie min.
Autopilot.
Tak, nie ma sprawy. Dobra, mamy tutaj miny, więc sobie ze spokojem będziemy mogli sobie pousuwać. A muszę mieć już kontrolę nad tym statkiem.
Object.
Dobra, udało się. Powiem wam tak, jeśli chodzi na przykład o tą broń, mocne ma kurde walnięcie, ale wiecie jaki jest problem? Jest niecelna.
Unknown object.
Teraz tak, czy lepiej mieć silniejszą broń, która jest niecelna, czy słabsza, która będzie celniejsza? No teraz będzie pytanie. Dobra, i jeszcze jedno tutaj zostało.
Friend foe mine.
Jest, pięknie, udało nam się. Dobra, mamy tu jakieś misję na budowanie, ale na razie budować nie będziemy, bo nie ma sensu. To my sobie na autostradę normalnie wlecimy i będziemy szukać dalej misji jakiejś. Widzę, że zaczynam coraz więcej zarabiać. Dobra, za chwilę zrobimy sobie handlarza porządnego. No.
Entering system. Holy vision.
Kurde, nie ma jakichś fajnych misji. Zniżka, dowolny statek. Dobra, przyda nam się.
Entering system. Pontifex's claim.
Front of Axis Claim. Dobra, tutaj zbytnio nie było.
Highest.
Uuu, między sobą się kurde nawalają. No nieźle. Na razie nie mamy <laughs> ani jak dołączyć, bo nasz statek by padł bardzo szybko. Działania, leć do farm i zniszcz.
Autopilot. Engaged. Autopilot. Disengaged. Auto. Entering system. Unholy retribution.
Dobra, tu mamy statek tak naprawdę.
Entering system. Highest mists.
Dobra, tu mamy.
Autopilot. Disengaged.
Dobra, spróbujmy powalczyć z nim.
Dobra, mam nadzieję, że wytrwamy. Dobra, został zniszczony. Ale kurde nie przez nas. A ja pierniczę. No lipa. Handlarz go kurde rozwalił, paradianów.
Autopilot. Engage.
Dobra, nic z tym nie zrobimy i my zaczynamy w końcu handlarzy produkować. Zajebista sprawa. I to jest tak.
Entering system. Unholy Retribution.
To, żeby to miało ręce i nogi. Policyjny i jedziemy. Dobra, będę musiał poustawiać w programie parę rzeczy, bo widzę, że coś jest kurde nie tak. I mi rozdziera filmy co 15 minut, chociaż tak naprawdę nie powinien tego robić. Nieładnie, nieładnie.
Autopilot. Disengage.
Dobra.
Arm.
Spokojem sobie tutaj przycupniemy.
Short range transporter. B.
Dobra, 1 z 8. Gdzieś tutaj widziałem, jest.
Short range transporter. B.
Nie, zdecydowanie lepiej mi to idzie po prostu na M1, jeśli chodzi na przykład o walkę i manewrowość. Mi się wydaje, że na M3 by było lepiej, <laughs> żeby manewrować i szybciej, żeby statek się obracał i żeby unikał tych pocisków.
Arm.
No to fakt, no to już jest lepiej, ale widzę, że na myszce to mi tragicznie idzie. Dobra. Ale jak to się mówi, najważniejsza jest broń i osłona i wytrzymałość kadłuba. Manewrność też jest spoko, ale jak statki mają M1, to nie ma z tym problemu. Aha, widziałem. Dobra, mamy tutaj i możemy sobie śmiało go przepisać, żeby to miało ręce i nogi.
Civilian, civil, short range transporter. B. Mass transporter. E.
Dobra, czyli nam jeszcze 4 statki brakują.
Dobra, widzę tutaj gdzieś drona. Właściwie powinien być komunikat, ale jest.
Mass transporter E.
Kurde, znów się jest zbugowane, nie? No masakra.
Civilian ship C.
Kurde, następny. Oh.
M.
Dobra, widzę, że nie mam szczęścia dzisiaj do przestępców.
Civil mass transporter E.
Dobra, tu jest następny.
Civilian ship C.
Dobra, zostały 3. Mam nadzieję, że pójdzie. Ale nie wiem. Dobra. Ja tu zakończę tą rozgrywkę i będziemy się widzieć w następnym odcinku. Z tego względu, że znów się po prostu zaczęły moje odcinki jakoś, nie wiem, w program się coś kurde zbugował i bardzo zaczął mi ucinać te odcinki. Więc my zrobimy to w taki sposób, że zaczniemy nagrywać troszeczkę na innym programie. Może tam już będzie lepiej. Dobra. Do następnego i się trzymajcie.